Cześć, tu Ignacy Super Nagrywacz. Dzisiaj nagrywam, jak jestem w takim muzeum roślin w Palmiarni w
Palmiarni. W jakim mieście? Zna.
Poznaniu. I zbieramy takie rzeczy. Właśnie jesteśmy przy drugim. I teraz zobaczymy, jakie to jest.
Takie rzeczy, czyli pieczą.
Ki. To jest taka lista. I to jest lista wszystkich muzeum. Bo jeszcze trzeba pójść do innych 6 czy tam 5 muzeum. A teraz patrzymy, jaka to jest.
Musisz nacisnąć. Nacisnąć.
To jest listek. On jest tu. I on jest
I go przybijamy.
taki.
Jak zdobędziemy wszystko, to otrzymamy legitymację odkrywcy.
Jest. Mamy.
A powiedz, jakie rośliny można tu spotkać?
Można spotkać tu kaktusy, palmy, baobaby i te różne. Baobaby to są te z księcia, te z Małego Księcia.
Z Małego Księcia.
Teraz idziemy do kolejnego. Jesteśmy przy tym. Jak będziemy tu, to zobaczymy się. Pa! Jest! Słuchajcie, teraz jesteśmy przy kameleonach.
Takich jaszczurach.
Tutaj właśnie taki...
Niekoniecznie kameleon, ale może jaszczur.
Nie, to są kameleony. Bo na ogonach, jak widzicie, mają takie czarne. Właśnie.
A, żeby się przypodobać.
No, dlatego to są kameleony. U nas w Polsce. Zbliżamy się do papugi Ary. Tak wygląda, można na zdjęciu. A w prawdziwości to ona jest tam na samym szczycie.
Przytulają się.
Zobaczcie, co odkryłam. Tutaj jest posąg jakiegoś dżunglowisty, który odnalazł no dżunglę.
I jeszcze raz kogo? A jak się nazywa?
Dżunglę, tak. <laughs> Dżunglowisty. Tak go nazwałem.
Dżunglowista. Jest i on.
Mamy kolejną. Teraz to już jest to.
Zobaczmy.
Więc teraz muszę ogarnąć, którą to jest stroną.
Czyli tak. I się widzimy przy kolejnej. Okej, tak. Teraz jesteśmy przy takich właśnie rybach. Dokładnie nie wiemy, jakie to są ryby, ale jesteśmy przy takich rybach.
Wyglądają jak złote rybki.
No. Ale...
Może twoja też taka urośnie.
No może.
Chcą jeść.
Jakby... No. Ale my nie mamy jedzenia.
Ile ich tu jest.
No. To są rosiczki. Takie kwiaty, które pożerają muchy. Tutaj, o właśnie to są te takie różne, takie kłapy i takie rulony.
Strach się bać.
Ale to tylko muchy zjadają, nie ludzi. To są piranie.
Co to jest?
Piranie.
Co to jest?
Piranie! Piranie! To są ryby, które są drapieżnikami.
Zjadają inne ryby.
Tak jak tygrysy lub te rekiny.
Ekstra.
Zobaczcie, jakie tu ryby kozaki. Kozaki, oj kozaki. A tu są ryby naleśniki.
Żabienica pozioma. I tak dalej.
A liście to alismata.
<laughs>
To są ryby naleśniki w rolonie.
Chyba w rulonie.
Tu są rybki, które mają kuku na muniu.
Gdzie one są? O, ta ma kuku na muniu totalnie.
To jest gigant naleśnik.
<gasps> Zobacz, jakie giganty.
No, takie gigant.
Uuu.
Jeszcze tu są.
Uuu, chyba jakiś rekin tam jest.
Tu.
Zobacz, chyba to jest rekin. Zobacz, u góry.
Tu.
Zobacz.
Nie.
No ale co to jest w takim razie?
To jest też rekin, ale innej dyspozycji. On też zjada.
Innej
Słuchajcie, patrzcie, czuję się jak na dzikim zachodzie. Poczekaj.
Słuchajcie, tu kolejna jest pieczątka właśnie przy kaktusie. Już jesteśmy przy ostatnich dwóch. Już się cieszę, bo już prawie nie mogę chodzić tutaj, bo mnie bolą nogi. Trzeba zobaczyć, nie że która jest, tylko jak się ją robi. I jest. I już ostatnia za chwilę.
Możesz sobie na ręce jeszcze postawić. Dawaj rękę, rękę.
O. Jest.
<laughs> O. Idziemy dalej.
Słuchajcie, już ostatnia. Tak mnie wykończyło to, ale już na szczęście ostatnia. Cytryna. Jeszcze raz patrzymy. To jest tak, tak. I kończyliśmy wreszcie.
Yeah, komplet.
Jeszcze na ręku. Ten człowieczek tam to jest golas.
Co on tam robi?
Nie wiem. Zatopiono go po prostu betonem, gdy tam wszedł, bo nie chcieli, aby tam był jakiśkolwiek człowiek.
Przestroga przed niegrzecznymi zwiedzającymi. Nie wchodźcie, bo was zatopią betonem.
Właśnie.
Doszliśmy do miejsca finałowego.
Cześć! Jak tam udało się? Zdobyte pieczątki? Mamy 5 pieczątek, pięknie. A jak masz na imię?
Ignacy.
Ignacy. Będzie jeszcze jakiś upominek?
Tylko legitymacja.
Tylko legitymacja, dobrze. Ignacy, zatem składam Ci oficjalne gratulacje. Zostałeś prawdziwym odkrywcą, zdobywcą naszej poznańskiej palmiarni. Dla Ciebie mapka na pamiątkę oraz legitymacja odkrywcy.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry.
<laughs>
Cześć. Hej. Grzesiek, przejdź.
Tak, mam dyplom. Ja mam nawet 3.
Tak, macie dyplomy? Daj rączkę.